Zostanie nam wspólny klucz do mieszkania, a potem w ogóle być może puste mieszkanie.
O samotności mówią, że
To czarny scenariusz, a jak go zmienić?
w Boga nie wierzą i są samotni teraz.
A może sobie nawet to trochę uzmysłowić, chociaż to, i ja bym bardzo chciała teraz być taka hip hip hura i taka myślmy pozytywnie, ale bardzo często dochodzi do tragicznych sytuacji, już takich skrajnych, w których e, nagle się okazuje, że ja naprawdę nie mogę być w dwóch miejscach jednocześnie. Że ja naprawdę mogę stracić i dopiero wtedy, kiedy dociera do mnie ta strata i oby nie było za późno, i to jest takie realne, a nie, że tam kiedyś i, i takie jak nie ten, to, to, to inny, jak nie ta, to inna, tak? E, to nie jest takie ważne. Ale jak się okazuje, że ten niby nieważny, czy niby ta nieważna może realnie zniknąć, albo już nawet znika, e, to dociera, to dociera. Czasami na tę zmianę w tej relacji jest za późno. Ale na to, żeby nie powtórzyć i znowu się nie obudzić e, samemu w łóżku, czy samej w łóżku, może nie być za późno.
Pieprzą takie
Takie mam wrażenie, że
To jest coś takiego, Pani Agnieszko, że nam się gdzieś z, z, zgubiła taka świadomość, albo może nie zostaliśmy jej często nauczeni, czasami po prostu to jest taka sztafeta pokoleń, jak ja to nazywam, czyli wychodzimy z jakiegoś domu i podobnie tworzymy związek, że tak jak pilnujemy, żeby nas nie wywalili z pracy i musimy pewne, pewnych zasad pilnować, tak przestrzegać, musimy być punktualni, musimy wypełniać pewne zadania, bo jesteśmy z tego rozliczani, bo stracimy tę pracę, musimy w to inwestować.
głupoty, że może być tak, że się może obudzić sama w łóżku. No jak ludzie umierają, to jak się ma nie obudzić sama? Kiedyś będzie sama, no i co? Co? A no właśnie, to też. A ja kiedyś jako takie małe dziecko właściwie ciągle y, taką wizję mam mojej wychowawczyni, nauczycielki do polskiego i w ogóle, że ona nigdy nie miała męża i nigdy z mężem nie spała w łóżku, bo jest tak dobrą
To dokładnie, żeby nie stracić związku, też musimy w niego inwestować. I to też jest czas, uwaga i efektem tego też jest to, że ta cisza jest dobra, bo my nad tym pracujemy. To nie jest tak trafiony, zatopiony, nie odpłynie. No takiego cudu nie ma.
jak pani powiedziała o tej no, takiej tragedii, która się może wydarzyć, że nagle zauważamy, że, że, że nie ma już tego związku, to zdałam sobie sprawę, że gdzieś ta cisza w, moment, w pewnym momencie przychodzi do każdego, bo każdego rodzic kiedyś umiera.
kobietą, że to jej nie pasuje. Tak. No bo jeżeli mąż jest zły, mąż jest zły, wszczyna awantury, no to po co taki mąż?
Tak. Każdy, chociażby z tym właśnie się, się mierzy i no, nie ma chyba innego wyjścia, wtedy jest ten moment na to zatrzymanie się.
I dziecko tak to, wiesz, odbierało, że ta kobieta chyba nigdy nie miała w ogóle seksu i po prostu wzięła się z kosmosu.
Jest pytanie, czy to, co do nas dociera wtedy, a wtedy rzeczywiście bardzo wiele dociera, zatrzymujemy później i rzeczywiście według jakiegoś nowego algorytmu zaczynamy sobie układać także hierarchię ważności w naszym życiu.
No.
Kiedy e, wiele lat temu, a byłam już dojrzałą kobietą, e, zmarł mój tata, e,
No nie każdy musi, bo nawet różnego rodzaju, powiedzmy, narządy płciowe nie muszą służyć do tego samego celu. Ja to ciągle ludziom daję przykład ryby i ikry, że ryba większą część ikry traci.
to dotarło do mnie bardzo szybko, jak wiele rzeczy, które przedtem miałam na innej półce, ważną i dosyć ważnej, wysokiej, do takiej do, do zrealizowania, spadło na taką półkę z napisem, to nie jest ważne.
Nikomu to nie jest potrzebne, jest niezapłodniona.
I teraz ważne jest, Żeby też utrzymać tę świadomość i rzeczywiście według tego gdzieś pewnego schematu myślenia i takiego innego, takiej zmiany patrzenia na świat, co jest ważne, a co nie jest ważne, spróbować zacząć realnie żyć.
Większa część tego. No. Albo odwrotnie, jak będzie to Królestwo Boże i ludzi będzie dosyć, to ludzie się nie będą rozmnażać, to więc te narządy, które mają ludzie dzisiaj, wcale nie muszą służyć do tego samego celu, co kiedyś.
I że może być wiele rzeczy, które ja mogę powtórzyć. Jest wiele rzeczy, które mogę odłożyć na później. Ale ja naprawdę nie mogę odłożyć ludzi, którzy są w moim życiu na później, bo może ich zabraknąć.
A no właśnie.
Bo mnie może zabraknąć, bo ja mogę sobie gdzieś tam kiedyś nie, nie zakończyć życia po swoim własnym życiu.
A ona tutaj jeszcze w ciągu, chyba to jest to Radio dwadzieścia cztery, jednak oni powtarzają coś po Radiu Tok F M.
Ale rozumiem, że człowiek by sobie nie zdawał z tego sprawy, gdyby nie zawsze i nie wszyscy umierali.
Mówi o tej samotności, no bo samotność. Jak ona w Boga nie wierzy, to ona będzie ciągle samotna.
Ale przecież umierają. I to jest no,
Albo
Pani
zazwyczaj tak, że...
będzie pełno psiółek, przyjaciółek miała i też nie będzie samotna.
Agnieszko, ale w naszej kulturze coraz rzadziej mówimy, że ktoś umarł, odszedł.
No i co?
My gdzieś odsuwamy tę skończoność, która jednocześnie śmierć może bardzo nas uzmysłowić w życiu.
I co lepsze? Czy lepszy jest ten Pan Bóg, że człowiek na przykład jak prawosławni w dziupli drzewa siedzi sama, tam się modli do Pana Boga, ma kontakt duchowy, to co jest lepsze?
Może też nam bardzo uświadomić przez tę, skoń-, tę, tę skończoność jakość tego, co teraz mamy. Że nie jesteśmy, jak rzekł był Cortázar, właścicielami kilkudziesięciu lat nieśmiertelności.
Albo w ogóle, czy ona, ta osoba jest samotna?
I że właśnie jesteśmy, że to jest jakaś skończoność.
No nie jest samotna, jeżeli wierzy w Boga, dobrze się czuje, dobrze jej te modlitwy wychodzą, to chyba ona nie jest samotna.
I szczególnie jeżeli jesteśmy już ludźmi dojrzałymi, to tego typu doświadczenia mogą być milowe i mogą nas na, w jakiś sposób zdezorganizować, coś nam bardzo trwałego, wydawałoby się nieskończonego odebrać, ale może to być też ten moment, w którym
Ale tutaj ona wmawia, Żydówka jakaś, jak nie z Radia Polskiego dwadzieścia cztery, to z Tok F M i wciska ludziom kit. Ty słyszałaś o tej psycholożce, co to mówiła o tym seksie. A to seks, seks, że jak są problemy, to trzeba iść do seksuologa i trzeba dbać o
rzeczywiście gdzieś nam coś się pojawi w głowie, jakieś olśnienie.
Ale to olśnienie może się właśnie pojawić przecież wcześniej.
tego typu rzeczy i, i problemy rozwiązywać w małżeństwie.
My możemy wyprzedzić ten czas. Nie musimy czekać do tego tragicznego momentu, kiedy, kiedy los zmusi nas do tego, żebyśmy się zatrzymali, no bo zmusi.
No ale w ogóle jeżeli y, nie rozmawiają ze sobą, jeżeli są na pieńku, są wściekli na siebie, to gdzie co będzie seks?
Możemy sobie przecież wyobrazić to, bo kiedyś się tak stanie, że kogoś ważnego w naszym życiu zabraknie.
Byli razem, byli.
Dlaczego wcześniej sobie tych
A teraz to
Bo
półek nie
mogą być
to jest wyobrażenie, bo to jest
przewartościujemy?
rzeczywiście cieleśnie.
wyobrażenie, które bardzo trudno sobie wyobrazić, bardzo je odsuwamy. Ja to rozumiem, bo to jest gdzieś jakieś doświadczenie pewnego końca życia, także swojego, tak, w jakimś układzie planetarnym, gdzie wszystko było w tym samym miejscu, a teraz nagle ma się to zmienić.
Mogą być tylko obecni w pokoju. No. Dla Mareczka na przykład najważniejsze to jest to, co on gromadzi, bo ja kiedyś taki wykład robiłam, chodząc dookoła uniwersamu, którego nie ma, a ten uniwersam nowy, który budują, jest wstrętny, olbrzymi.
Natomiast e, od nas ludzie odchodzą różnie, tak, nie tylko w sensie dosłownym, bo umierają. E, I oby takich doświadczeń każdy z nas miał najmniej i jak najpóźniej.
I mówię, że Ewka przyjechała do Mareczka i ten Mareczek tak przeżywa, że ona i kaszę przywiozła, i mięso, i różne wynalazki tam na lotni.
Ale odchodzą, ale nam się kończą różne relacje ważne, przyjaźnie, miłości nam się kończą, dzieci nie chcą z nami się kontaktować, ludzie się od nas odwracają,
I on się tak cieszy, bo on lubi dostawać, on lubi dostawać prezenty.
milkną na nasz, na nasz widok. Nie, nie, między nami właśnie grzmi ta cisza, zamiast być przyjazną ciszą.
No stary facet, no.
No to wszystko gada.
I ta Ewka jak tak przejrzała na oczy, że on tylko lubi to, co ona przyniesie, a jej to właściwie nie lubi, chociaż mógłby lubić.
To są jakieś informacje. I teraz my z tego też możemy wyciągnąć jakąś, jakąś autorefleksję. Gdzie jest miejsce tych ludzi w moim życiu? Gdzie ja jestem?
No też właśnie o to chodzi, że on nikogo nie lubi, tylko te prezenty i tak się zamyka w domu i tak jakiś tutaj w paczkach takich fioletowych, ja patrzę, co to jest takie piękne opakowanie, a tam leżał mak.
Czy ja w ogóle jestem dla kogoś ważny? Czy ktoś będzie za mną tęsknił? Czy ktoś za mną tęskni? Dla mnie największym cudem Bożego Narodzenia jest to, że mam się z kim spotkać przy stole.
Zrobił co?
No coś tam będzie, coś będzie, no ciasto on nie wypieka, ale może zacznie piec, bo jak będzie coś miał, to z tego maku coś on
Że mam komu, komu życzyć wszystkiego najlepszego, a już największym, jeszcze większym cudem jest fakt, że wiem, czego mu konkretnie
No ale
będzie musiał
życzę, bo, bo my się
to będzie miał dla
zrobić.
znamy, że to nie jest formułka jak dzień dobry, do widzenia, tak?
siebie, się nie będzie
I wszystkiego najlepszego, i zdrowia, szczęścia i pomyślności.
On ma jakąś wizję, on wie, po co to jest.
A jeżeli dopuszczę do siebie myśl, że za dziesięć albo za piętnaście lat, albo za dwa,
Może dostał za darmo, może ma to
Nie,
albo za rok już nie będzie tej osoby, z
niepotrzebnie.
obłędnego i sobie
którą właśnie spędzam święta, bo tak będzie,
To tym bardziej.
obrzędny wesoły.
to dopuszczam do siebie jakieś miejsce na coś innego?
No.
Tak, dopuszczam miejsce na tego człowieka. No i
On się
Coś tam
albo inaczej,
bardzo cieszy,
podzieli.
Pani Agnieszko, na siebie w jego życiu, bo mamy zadbać o siebie.
jak i za każdym razem przegrywa, bo tak, ta nie chce dawać, u
To jest takie zdrowe
No dlaczego ma dawać?
Boskiej
To przecież
podejście, kiedy myślę sobie,
przegrał, u Ewki
to ma dawać,
za co ja sobie
przegrał, u tej
jak nie rozumiem.
podziękuję za ten rok.
przegrał, u tamtej przegrał.
A co on jest jakimś, nie wiem, wielkim władcą?
Za co ja sobie podziękuję za dziesięć lat.
Co to w ogóle?
Sobie. Sobie
No
Bo będę sama ze
sobie.
wiesz, może wyjdźmy od
sobą. Ze
Sobie.
tego, że
sobą będziemy do
Tak.
może sama chciała
końca.
Ja będę ze sobą w tej ciszy, w której te fakty będą mi brzmiały.
dawać, bo jak ktoś do kogoś przychodzi, to coś niby w prezencie
No to różne, no
Czy ja
przynosi.
to wiesz, no nie.
On potem
o tą siebie za dziesięć
Facet
wytresuje tę osobę, wytresuje dobrze i dana
lat, czy ja, Małgosia Liszyk-Kozłowska, podejmując teraz jakąś decyzję
okrojionalny, ale
osoba nawet potem będzie musiała przynosić, bo swój ze swoim, on do swoich się tak spoufali, się spoufala, że potem nawet żąda o to, czy o
dotyczącą święta, e, jakichś relacji, naprawdę zadbam o siebie za dziesięć lat, czy ja sobie podziękuję za wybór? Bo mam na przykład wybór taki i taki. I teraz stoję przed sobą samą w tej ciszy i zastanawiam
tak, no to wiesz.
tamto.
się, za co sobie, Małgosiu, podziękujesz. A tak szczerze, tak z ręką na sercu, masz swoje lata, masz mniej niż więcej przed sobą
Żałosne.
I nawet dla ciebie pantofelki są takie w
i teraz za co sobie podziękujesz, kobieto?
Tak, tak,
siatce.
No właśnie, przecież ze sobą
kula, numerę. A co jak
Żółtej tam w kory-
i jesteśmy, i będziemy, i możemy pewne rzeczy sobie
obciążek połowę może?
korytarzu tam takie pantofelki są, bo on mówi,
zwizualizować na przyszłość.
To jest bardzo proste w gruncie rzeczy, jak zaczynamy tak myśleć, bo to jest pewien sposób dbania o siebie.
że na niego to są trochę za duże, bo tak chciał troszeczkę tę lasotę poudawać, bo Rysia mówiła, że Lasota nosiła dwa numery za duże, to on jako facet, no może tę Lasotę ponaśladować.
Dbania o siebie ten za rok, za, za pół roku, za, za miesiąc czasami. Czy, czy jakaś decyzja jest, gra, jest, jest warta świeczki, żeby podjąć taką decyzję, jeżeli ona będzie kosztem na przykład jakiegoś
To więc...
No ale jak można nosić dwa numery za duże?
człowieka, relacji. Czy mnie ta relacja jest potrzebna?
Ale on wcale nie nosił, tylko włożył i mówi, że ma dwa numery za duże.
Czy ja sobie wyobrażam życie, kiedy takie zwykłe moje codzienne życie bez tego człowieka, bez tego, że mogę do niego nie zadzwonić, albo że jak nie będziemy dbać o tę relację, to ja zadzwonię, albo nie zadzwonię, bo się będę bała, o czym my będziemy rozmawiać, bo się dawno nie widzieliśmy.
Ale skoro włożył, to jakoby je nosił, bo on ciągle, ciągle gra jak ta cyganka górniak. No to więc, wiesz. I te, ja mówię, to dawaj zabiorę, może
Czy
No dobrze, a tak.
Litka się zmieści.
jak ja mam własne dziecko, ja z tym dzieckiem nie mam o czym rozmawiać, to dociera do mnie, że to nie problem dziecka jest, znaczy dziecko ma problem, ale to ja zapracowałam jako rodzic na to, że on nie ma ze mną, że dziecko się nie czuje ze mną swobodnie, bo ja się może w ogóle nim nie interesowałam jako dzieckiem, tylko odpytywałam, co, co w szkole, tak?
No i, i włożyłam sobie do żółtej siatki. Są dla ciebie buciki bardzo ładne. Ponoć nawet, to weź tam zobacz, żółta siatka. Tak, ponoć nawet bardzo drogie. No stoi tam w korytarzu.
Nie wierzę, żeby on jakiś gest wykonał, wiesz.
A jak już mamy taki czas na,
On
Dobrego
tak, na ciszę, to czy są jakieś pytania, które właśnie powinniśmy sobie zadna- zadać?
nic nie wykonał, ja powiedziałam, jak nie masz co zrobić, to dawaj, bo mi się to zawsze przyda.
Takie
Jak nie
Czy takie swoje
diagnostyczne pytania?
temu dam, to
życie?
No
temu sprzedam.
Czy takie życie, jakie mam?
wiadomo, no zawsze się komuś to przyda.
Że tak powiem, no.
To jest takie moje pytanie, tak trochę zdradzam swoją teraz kuchnię wewnętrzną, w której sobie gotuję to swoje życie.
Czy ja takie życie, jakie mam, pożyczyłabym swojemu przyjacielowi, nie wrogowi, przyjacielowi?
No ale nóżki.
Czy mi się ono podoba? Nie o to chodzi, że jest tak bombonierka, bo są różne przyprawy i pieprz i sól też są potrzebne, bo dosmaczają.
Żebraczka ma małe nóżki, to Mareczek, no to dla niego to były za duże. A według niego to wszyscy mają hulopy, bo on jako ta żebraczka męska to ma malutkie nóżki.
A zresztą do ciasta też się dodaje trochę soli. Pamiętam.
Ja mówię, dawaj, to przydadzą się.
Natomiast
Tego.
Rumunce Ireczkowi to nie, ale...
tak, czy, czy, ja się do, czy, czy ja lubię swoje życie? Czy jest ono wystarczająco dla mnie atrakcyjne?
Niby weszłam.
No.
Co bym zmieniła? Co bym zostawiła? Przed nami jest Sylwester. Ja pamiętam, jak wiele, wiele lat temu, przygotowując się do audycji zresztą w Polskim Radio, na temat jakże odkrywczy, czyli postanowienia noworoczne, zastanawiałam się, jejku, o czym ja mam mówić, skoro, żeby samej nie zasnąć przy tej audycji, bo to była długa, godzinna audycja i myślę sobie, co by tu powiedzieć.
No. No.
I zadałam mojemu synowi, wtedy małemu bardzo jeszcze dziecku, pytanie, czy ty masz jakieś postanowienia noworoczne.
A nie ma za co, to właściwie dzięki mnie. Ja mówię, to dawaj, bo zawsze się przyda.
Ja mówię, ale ja nie mam żadnych postanowień noworocznych.
Od przybytku głowa nie boli.
To dorośli mają, że chcą rzucić palenie, że chcą e, się odchudzić, a, a ja się cieszę tym, co mam.
Tak jak ta Krysia, czerwone wdzianko, tak?
No i mi uciął temat postanowień noworocznych na całe
No.
Przyniosłeś za Sam powiedział, że to specjalnie od ciebie.
już lata, do, włącznie z teraz. Bo ja się nie zastanawiam, czego ja chcę, tylko co chcę zachować z tego roku, co mam.
Była ładna. Krysia swoim chłopkiem.
Co chcę przeciągnąć trochę jak tak
No.
Takie malutkie.
myszką na, po, po ekranie do innego miejsca. Żeby zachować jakich ludzi, jakie relacje, czego potrzebuję, żeby mi się nie urwało.
Nie, tam ziemniaczki zrobił takie, wiesz.
Jak to, no przepraszam bardzo,
I to jest właśnie ten moment
Bo to jest to, na co ja mam wpływ.
gołe.
przed Nowym Rokiem. To są te, te pytania, które możemy sobie
Troszeczkę tego mięska, żebym wzięła te
Tak.
zadać. To jest ta
nóżki, to coś by było.
To jest też ta
cisza, która jest dla nas
Ale
cisza.
cenna.
To jest ta cisza, w której naprawdę sobie zrobimy takie, takie gdzieś taką chwilę takich świeckich rekolekcji, wchodzimy w siebie i myślimy sobie, co ja mogę dla siebie zrobić na ten przyszły rok, żeby było mi dobrze, co mi z tego roku jest potrzebne w kolejnym.
z, z mięskiem i bardzo pyszne było. Wiesz, on zawsze jest biedny, no to więc co? Jak myśmy kiedyś były z tą Litwinką Aliną Lasotą parę lat temu, to, to myśmy siedziały na wersalce, on zrobił rybę, ziemniaki i siedział na podłodze.
Czy w tym roku przyciągnę to, co obiecałem sobie przyciągnąć z poprzedniego, rzeczywiście to zrobiłam dla siebie. Czy ja sobie za to podziękuję? Czy to, co robię, jest takie i jest tym, co mi tak
Ja mówię, ty weź już nie wygłupiaj się. No bo on taki skromny, że do
No
dobrze służy, że ja
bólu,
i no, ktoś uwierzy.
sobie za takie swoje życie podziękuję? To są bardzo ważne pytania i trochę tak bym chciała,
do bólu, no ktoś uwierzy właśnie, do bólu udaje skromnego, a potem jak się spoufali z tobą, to by wszystko ci zabrał.
pewnie za moment będziemy kończyły, ale tak bym chciała ściągnąć z tego powietrze, bo to chodzi o to, żeby nam było wygodnie w życiu. Tak chciałabym przekłuć balon tych wielkich słów, bo ta cisza to jest
A no właśnie. Żeby mu dawali, żeby mu dawali, to
No bo
nasze życie.
właśnie
on czym jest, przepraszam bardzo,
No to właśnie o takiej,
Zwyczajne, codzienne życie.
ma jak...
o takiej codziennej ciszy jeszcze porozmawiajmy chwilę, a mianowicie kiedy sobie już pozwalamy na taką ciszę, na przykład wychodzimy na spacer
ofiarą jego chcieństwa padła Ewka Laskowska, ale ona mówi, ja
Albo
albo za,
byłam
pijemy kawę w ciszy.
tak, zapalamy sobie świeczkę w ciemnym pokoju.
bezdomna, nie miałam gdzie mieszkać, no to po prostu pomieszkałam sobie, nic się nie stało.
W jasnym też można.
Można. I się
A jak będzie dużo świeczek, to
Przyniosłam, miałam,
zamyślamy.
będzie jasno od świeczek.
dałam, ale teraz mu nie dam, bo on jest strasznie chciwy.
Kiedy na przykład się zamyślamy i takiej po krótkiej chwili te nasze myśli skaczą, biegają. Przypominamy sobie, że trzeba wywiesić pranie, że zapomniałem kupić ser.
To co to do nas mówi?
Będzie sam, dlaczego?
Mamy te myśli odganiać?
Dlatego, że on chyba, żeby no, ktoś mu codziennie jakieś paczki
Czy mamy je przyjąć? Zapisać sobie na kartce, że trzeba kupić ser?
Ale ja, im bardziej myślimy o tym, że nie możemy myśleć o różowym słoniu, tym bardziej widzimy tego słonia.
przynosił, jakiegoś świętego Mikołaja.
I teraz się zastanawiam, czy on jest z prawej, czy z lewej strony, gdzie ma trąbę, na górze, czy na dole. Czyli do góry, czy do dołu. A niech one sobie przelecą, tak jak tabun koni. Musi przelecieć, nie zatrzymamy tego. Możemy sobie jeszcze sprawdzić, czy o wszystkim sobie przypomnieliśmy, że nie pamiętamy.
Także widzisz, taka robota.
I, i, i w tym momencie na, na spokojnie a zgodzić się na tę chwilę taką, że ona najpierw musi być taka, że, że, że trochę musimy postrzepywać z siebie te, te wszystkie e, mm, muszę, powinnam, należy, trzeba i tak dalej, i tak dalej.
No byle jaka, taka jaka i była. Będzie, proszę ciebie, dużo wiatru. Bo jak ja to wychodziłam, ja myślę, no oczywiście jak ja wychodzę, ale teraz wszystko stoi jakby, ale ta, jak, jakby wichura, jakby szła, jakby była, jakby była, się schowała.
I okej, spadnie, proszę bardzo. To wtedy, a co mi się w dzisiejszym dniu podobało?
Za drzewami jutro wró- wrócić chciała.
A na co mam ochotę? Na co mam ochotę po prostu? Co sobie przyjemnego wymyślę na ten tydzień, żeby się nie okazało, że ten tydzień składa się tylko i wyłącznie z poniedziałków, wtorków, środ, czwartków, piątek, a w sobotę, niedziela wygląda tak samo.
Tak.
Co w przypadku ciszy um, u osób, które mają jakieś zaburzenia?
Myśli Pani o zaburzeniach rodzaju? Depresji?
Także taka robota.
Na przykład.
No to jest już taka czarna cisza. To jest taka cisza, w której jeżeli widzimy człowieka, który gdzieś się zaczyna wycofywać z życia, który się rusza i je i wygląda, maluje się w przypadku kobiet, goli w przypadku mężczyzn, ale ma, ale nie ma radości, gdzieś się jakoś tak wycofuje.
One coś ciągle przygnęm, takie, że wycofywać z życia, że coś, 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 coś. Trzeba będzie to dziadostwo wyłączyć, bo to pisowskie to wiesz co to jest.
Chodzi do pracy.
Jąderek.
O, tu już masz o seksie przynajmniej, wiesz.
Myślę, że książka będzie takim dobrym początkiem do tego, żeby sobie przemyśleć właśnie własne postawy, własne przekonania jako już dorosłej osoby, która ma w domu dzieci, czy też nastolatków, czy też pracuje z młodzieżą.
Nawet o seksie, ale oni w tym Tok F M jakoś tak pozytywnie.
Oprócz takich praktycznych porad, jak rozmawiać, jak prowadzić zajęcia, które w tej książce są, myślę, że te tematy mogą nam pokazać, w jakich tematach my czujemy się niekomfortowo i pozwolą nam podjąć ten wysiłek, podjąć tę pracę, która jest no, bardzo ważną pracą i, i zachęcam do tego, żeby jednak przełamać swój wstyd i takie rozmowy poprowadzić, czy też, czy też wyjść na, naprzeciw pytaniom, które się pojawiają w ramach rozwoju psychoseksualnego dzieci i młodzieży. Bardzo dziękuję za wizytę w studio. Jeszcze raz Izabela Jąderek, psycholożka, seksuolożka, edukatorka seksualna, była w studiu ze mną, wzięła udział w, w tej rozmowie na temat edukacji seksualnej młodzieży. My słyszymy się za tydzień. Żegnam się już z Państwem teraz. Zapraszam na informacje Radia Tok F M. Dobrej nocy, Anka Grzywacz.
Dziękuję bardzo, dobranoc.
To, co najlepsze w Tok F M.
Czyli, że jest już dobranoc.
Żeby ludzie wiedzieli, że to jeszcze jest jakieś tam święto. Także Mareczek taki krętacz jest, on tak lubi się wcielać w różne postaci, różne postaci, udawać, udawać.
Słucham?
Mówił o tej Britney Spears, że ona nie żyje i podawał takie dzienniki, które rzeczywiście rozgłosiły plotkę, ale że nie wszystkie nośniki informacyjne rozpowszechniały te informacje, to znaczy, że może uległa wypadkowi, a okazało się, że ona żyje.
Nie. Podobny. Ja mówię dla zwierzęta,
Potem mówił o Rodowicz i się te grube baby lubi wcielać, bo on tę dupę ma szeroką i no.
Sam gruby, tylko te łapki takie cieniutkie, jak żaba. No dosłownie, on jest tak podobny, taki ty, ty, ty. Od noża ma.
On udaje, że na raka chory, nas wszystkich przeżyje i kiedyś on się nazywał Makryna Mieczysławska.
Niby gadał żabę.
A gdybyś ty nosiła nazwisko Osuch, to chciałabyś to nosić? No. I on to nosił. Nosił, nosił, nosił i w końcu, wiesz, powiedział, że nie.
W Polsce jest północ.
W Polsce jest północ. Bardzo pięknie ksiądz powiedział.
Tu Radio Maryja, katolicki głos w naszych domach. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.
Tak, dwunasta w nocy, Mareczku, więc już nie ma co za granicę jechać. Ani na zachód, ani na wschód, bo śmierć wszędzie. Tak mu napisałam w S M S. <laughs> No się niech wystraszy trochę. W Polsce już minęła tutaj północ. Także można sobie przeglądać swoje prezenty. Kopciuszki będą przeglądały. Rękawiczka tam wisi na dole.